Płaty za ubezpieczenia, nie? Jak płaci te drogowe podatki są takie, nazywa się tak? Ubezpieczenia, książka gwarancyjna też. Jaki serwis miał ten samochód w czasie Wojtyły? Umowy. Pochodzenie. I to najważniejsze, dowód rejestracyjny, nie? Była zarejestrowana na Karola Wojtyła, Franciszkańska 3, nie? KR 9613 i pan zobaczy, nawet jeszcze jest jego oryginalna, oryginalna. Od 58 roku. Paweł II, Holy, Heilig, święty.
O błogosławieństwo dla rodziny pana, który jest właścicielem tego samochodu, a jego szczęśliwą podróż do Watykanu na uroczystości kanonizacyjne świętego Jana Pawła II. Boże w Trójcy Przenajświętszej, dziękujemy Ci za to, że dałeś Kościołowi błogosławionego, a wkrótce świętego papieża Jana Pawła II, w którym zajaśniała Twoja ojcowska dobroć, chwała krzyża Chrystusa i piękno Ducha Miłości. On, zawierzając całkowicie Twojemu miłosierdziu i matczynemu wstawiennictwu Maryi, ukazał nam żywy obraz Jezusa dobrego pasterza, wskazując świętość, która jest miarą życia chrześcijańskiego, jako drogę do osiągnięcia wiecznego zjednoczenia z Tobą. Udziel nam za Jego przyczyną, zgodnie z Twoją wolą, tej łaski, o którą prosimy. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. Amen.
No to jest, słuchaj, mieliśmy szczęście.